Światła pan zapalił.
Bydgoszcz była wczoraj, Nowy Jork był dawno temu, może jeszcze kiedyś wróci. I Bydgoszcz mnie wczoraj zaskoczyła. Otóż Bydgoszcz jest miastem zachowawczym, jeśli chodzi o reakcję. I po każdym występie mam notatki zrobione. Wczoraj był występ 12 i 13 i wcześniejsze wszystkie notatki mówiły, że nie przejmuj się, chodzisz po scenie, oni się śmieją, ale nie tak wybuchowo jak w Toruniu na przykład. A wczoraj w Bydgoszczy się śmiali wybuchowo, rechotali się pod sam sufit, także bardzo mnie to ucieszyło, bo łatwiej się robi występ, jak sala rechoce bez zahamowań. A jeszcze zapomniałem coś powiedzieć. Otóż w Bydgoszczy ludzie przychodzili w kolorowych koszulach. Dwóch gości przyszło w identycznej jak moja, przyszło dwóch innych w nieidentycznej, ale w tej, którą jechałem samochodem. Ludzie przychodzą w moich koszulach, ale nie tylko w moich, bo zapraszałem, żeby w ogóle w kolorowych przyjść. Panie przychodzą w kolorowych sukienkach, faceci przychodzą w t-shirtach kolorowych, kwiatki. Bardzo fajnie. Dziękuję wszystkim i zauważam każdego, kto przyjdzie w mojej.
Dzięki.
Brawo.
No mogło być.
Kupiłem ten kubek. Bardzo dobre kubki to były.
Mogę jeszcze raz to samo? Bo się było.
Polakierować.
Będę musiał.
Już ta fabryka nie istnieje, bo bym dorobił te kubki, ale...
Będzie już pan w szkole.
Rosia!
Pan tak pilnuje, bo się mama ucieszy.
Pozdrawiam pan później. To może skoro jest taka przyjemna atmosfera? <laughs> Ogłoszenie. Dodatkowe występy musiałem zrobić na taką samą godzinę jak tutaj dzisiaj w Łodzi, w Białymstoku i w Lublinie. Biletyna.pl i kup bilecik. Czy ludzie mają kupić bilecik na 20:30? Podobało się?